Słabszy bagażnik, to musisz odchudzić sakwy i ja mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Ja też, dokładnie.
I tu Filip też.
My ci pomożemy.
Pomożemy ci odchudzić sakwę, kieszeni, że masz tam...
To mi sakwę z jedzeniem, tak?
Tak, dużo jedzenia masz, rolady, słodycze i to trzeba zjeść, bo to jak powieziesz, to na pewno on się rozwali, ja ci mówię. Musisz rozdać te słodycze.
Zobaczymy, zobaczymy.
Nie zobaczymy, jak masz to po ulicy się rozsypie, dobre słodycze.
Spokojnie.
Ja będę stękał do mikrofonu, a
Jeszcze będę was prosił, żebyście to zjedli. <laughs>
No to lepiej od razu to rozdaj.
No, bo potem my możemy powiedzieć nie, dziękujemy, jednak nie.
Tak, później będziesz się prosił.
Akurat, akurat.
Zobaczyć, bo tutaj rozkmina ekspertów.
To sam to zjem.
Ja jestem menadżerem do spraw.
Są za tym. Nie sugeruję?
Sprawa nie jest beznadziejna, skoro cośkolwiek da się zrobić.
No właśnie, a ty też miałeś awarię, opowiedz na tym bidonie.
Jestem dobrej myśli. Tak, miałem awarię bardzo kluczową, gdyż miałem